Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a ja zapraszam was do takiego filmu informacyjnego, w którym wychodząc naprzeciw pewnym rzeczom, postanowiłem, że trzeba wprowadzić drobne zmiany, jeśli chodzi o publikację filmów. Jako że zaczął się wrzesień, a co za tym idzie? Zaczęła się szkoła dla niektórych, dla innych zaczęło się być może nie, studia, a jeszcze tam inni może zaczynają nową pracę, czy cokolwiek tam innego. Gdziekolwiek jesteście, czy to w szkole, czy to na studiach, czy to w pracy i do nowej idziecie, czy też tą pracę zmieniacie, czy też nieważne, ważne, aby to przede wszystkim wam było dobrze, tak więc życzę wam wszystkim szczęścia i dobranoc, to tyle, dziękuję. No ale bez żartów, słuchajcie. Wprowadzamy zmianę, a miano taką, że kurwa, ja pierdzielę, za chwilę mi po prostu mój fotel pierdyknie. Słuchajcie, wprowadzamy zmianę odnośnie publikowania materiałów. Kiedy wyglądało to do tej pory? Do tej pory wyglądało to w taki sposób, że jak miałem wolne, no to wrzucałem dwa filmy dziennie, a jak byłem w pracy, no to wrzucałem jeden film i ewentualnie czasem zdarzało się tak, że wrzucałem jeden albo dwa takie materiały krótsze od 15 sekund tam do 2 minut. I na razie zatrzymajmy się przy tych krótkich materiałach. Słuchajcie, te materiały, które będą czysto growe, czyli tylko i wyłącznie bez żadnego mojego komentarza, tylko i wyłącznie sama rozgrywka, bez względu na to, czy trwa 15 sekund, czy 2 minuty, no to tutaj mam specjalnie dla Was wiadomość taką, że te materiały będą się pojawiały najczęściej wtedy, kiedy ja jestem w pracy. I stwierdziłem, że najlepiej będzie, kiedy właśnie będzie pojawiał się mniej więcej wtedy jeden taki krótki materiał na dzień, a nie jak do tej pory robiłem przez chyba bodajże 3 albo 4 dni, gdzie tam wrzucałem faktycznie dwa takie krótkie materiały. I teraz jeśli chodzi o publikację takich, nazwijmy to, tych filmów normalnych, jak to będzie wyglądało? Ano, będzie to wyglądało w taki sposób, że w momencie, kiedy mam dzień wolny, tak, czyli powiedzmy, nie wiem, czy to będzie środa, czy to będzie piątek, czy to będzie sobota, czy cokolwiek innego, Postanowiłem, że będę publikował wtedy tylko i wyłącznie jeden film dziennie w przedziale od godziny 14 tam do godziny 16. W tym mniej więcej w tych ramach będę się pilnował, żeby materiały po prostu Wam na spokojnie przesyłać oraz żebyście mogli sobie też na spokojnie ja na przykład obejrzeć, czy to następnego dnia, czy też jeszcze tego samego dnia, kiedy na przykład, nie wiem, jesteście w szkole, a na przykład, nie wiem, obejrzycie go, czy to wracając ze szkoły, czy to no na przykład będąc w szkole na jakiejś mega nudnej lekcji typu religia, czy tego typu dziadostwa. Dla mnie religia zawsze była dziadowskim przedmiotem, podobnie jak chociażby technika w gimnazjum i muzyka też w gimnazjum. To było takie, przynajmniej dla mnie, mega nudne lekcje, na które bądź co bądź trzeba było chodzić. A i tak mi się w życiu na tą chwilę do niczego nie przydały. No, religia. Naprawdę poważny przedmiot, trzeba na niego chodzić, pamiętajcie, nie możecie opuścić religii, bo wtedy Bóg was nie weźmie do nieba. No, tak więc pamiętajcie o tym, drogie dzieci, musicie chodzić na religię, chodzić do kościoła, bo kurwa Bóg was nie weźmie do nieba, kurwa, tylko wsadzi na siódme piętro Tartaru, czy tam Hadesu, czy, kurwa, gdziekolwiek, nie wiem, Hades, w każdym bądź razie Hades was pożre, jak nie będziecie chodzić na mszę, nie będziecie przykładnym moherowym beretem bądź klawiaturą Bożą, dlatego pamiętajcie, na religię chodźcie, ale przede wszystkim miejcie tą religię w dupie i tak na dobrą sprawę. Pamiętajcie, żeby chodzić, ale jako tako uważać, ale z reguły mieć na to wywalone, bo w dorosłym życiu powiem wam szczerze, że religia to jest dość sporny temat, mega sporny, zawsze się przeplata, a i zawsze warto mieć pogląd, jak to mniej więcej wygląda w buddyzmie, w islamie, w chrześcijaństwie, w protestantyzmie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego na religię chodźcie, ale też zwracajcie uwagę, jeśli coś wam nie będzie pasować, to zapytajcie się, czy to na pewno tak ma być. A teraz taka króciutka dygresja. Wróćmy do głównego tematu. Przede wszystkim, jako że jest wrzesień, no to co będzie się działo we wrześniu?
Jutro, czy też dzisiaj, w momencie kiedy wrzucam ten materiał, około godziny 19 będzie coś wiadomo na temat gameplayu kampanii Call of Duty Vanguard, na którego to koda czekam niezmiernie. I powiem wam szczerze, że no Vanguardem się jaram. Jestem na niego tak bardzo zaprawiony, że moi drodzy, że ja pierdzielę, dajcie mi tego Vanguarda, bo nie zdzierżę już. Ale to dopiero 5 listopada. 5 listopad. 5 listopad? Tak, 5 listopad, dobrze. No, tak więc 4 lata po premierze WW2. Z 2000, kurwa, kiedy to było? <laughs> To było tak dawno. Dalej, 21 września pojawi się również event. Event zarówno w Call of Duty Warzone, jak i Call of Duty Black Ops Cold War, który oczywiście zamierzam wam pokazać, co tam jest i tak dalej, jaka nagroda, co można wygrać, zdobyć i tak dalej. W międzyczasie, chyba tam bodajże od 16 albo 17 września do 20 września trwa beta Call of Duty Vanguard, którą zamierzam ograć i zamierzam zaprezentować wam przede wszystkim dwa materiały z tej bety, czyli pierwszy punkt bety, przede wszystkim broń, tak? Broń pokazywałem wam już w becie WW2 oraz zamierzam wam zaprezentować broń również w dniu premiery Vanguarda, ale no to może nie tyle co w dniu premiery, ale na pewno broń premierową ogólnie w Call of Duty Vanguard, dlatego to też będziemy się temu przyglądać i przede wszystkim będziemy się też przyglądać magazynkom, które bądź co bądź, ale seria Call of Duty lubi sobie zmieniać. Czasem nawet nie informując o tym graczy zupełnie, ale do tego dojdziemy. Jeśli chodzi właśnie o publikację filmu, to będzie jeden materiał dziennie. Jeśli to będzie sobota bądź niedziela i będę miał wtedy wolne, bo jest u mnie w pracy przynajmniej jest tak, że jedna niedziela w miesiącu musi być dla pracownika wolna. To nie będę wtedy publikował dwóch materiałów, tylko publikował jeden, właśnie w przedziale od godziny 14 do 16.
Godzina 16 to będzie taka minima, ostatnia godzina, gdzie będę chciał materiał opublikować. A jak zapomnę, no to tego dnia nie będę już nic publikował, będę starał się tego trzymać. A jeśli chodzi o kolejne materiały, przede wszystkim z racji tego, że teraz jest tak naprawdę natłok tych wszystkich rzeczy, naprawdę sporo rzeczy będzie się działo, czy to w kodzie, czy to w jakichś innych tytułach, no to postanowiłem, że bądź co bądź, ale chcę dokończyć serię mojej kolekcji gier na PC, żebyście przede wszystkim zrobić te materiały i mieć już tak naprawdę zapas w momencie, kiedy już faktycznie zacznie się beta, zacznie się to wszystko, żeby móc Wam po kolei wrzucać i ewentualnie w międzyczasie tam będzie się pojawiał jeden, dwa materiały takie, wiecie, nazwijmy to materiałami takimi przejściowymi, gdzie będę chciał zaprezentować Wam właśnie tego typu rzeczy. Mieć po prostu zapas, że jeśli skoro jednego dnia przesłałem już materiał, no to mogę z czystym sumieniem zabrać się za nagrywanie kolejnych materiałów i myślę, że to może być dobre. Aczkolwiek pamiętajcie też, że jeśli będę miał do pracy na przykład na drugą zmianę, czyli na 14 i materiał pojawi się wcześniej rano o godzinie 8, to nie liczcie na to, że materiał pojawi się właśnie w przedziale 14-16. Nie ma szans, dlatego będę publikował wcześniej. I jeśli może się tak zdarzyć, że właśnie o tej powiedzmy godzinie 7 zabraknie, prześlę ostatni materiał, zabieram się do nagrywania i na przykład kolejnego dnia również mam na 14 i materiał się nie pojawi, to musicie mi to też wybaczyć, ponieważ no nie jestem w stanie zmieścić się, może nie tyle co w przedziale czasowym, tak wiecie, godzina 7, 13, kiedy faktycznie mam czas, żeby nagrywać, ale też jednocześnie jestem widzem na parunastu różnych kanałach. U niektórych jestem moderatorem i tak dalej, więc wiecie, ciężko jest to wszystko połączyć, jednocześnie też robiąc materiały, tu mam robić, tu robię materiały, a tu na przykład jestem moderem na live'ie i ogólne na kanale i tak dalej, a jeszcze w międzyczasie na przykład znajomy z Ameryki wysyła mi tu, wiecie, tutaj wiadomość, odpisuje, a tu mam jeszcze coś innego do roboty, tam jeszcze muszę coś pójść, tu jeszcze coś nagrać, tu się okazało, że muszę iść coś załatwić, więc tego jest naprawdę sporo i ten czas, ta siódma, Przyjmijmy ta siódma, staram się wstawać tą godzinę wcześniej, czyli szósta. Czasem, wiecie, jeśli człowiek przychodzi po północy, jest pół do pierwszej w nocy, no to czasem jest tak, że ja wstaję po prostu o godzinie 8:30. No cóż, czasem tak jest, ale wiecie, położycie się, patrzycie szósta, nie, no nie dacie rady i kładziecie się spać. No to ja mniej więcej mam tak samo, że czasem 5 godzin mi wystarczy, a czasem mam tak, że 6 czy nawet 7 godzin snu mi nie wystarczy, jestem po prostu padnięty. Jak położę się na godzinę, półtorej, wstanę, to wtedy już mogę działać na pełnym gazie przez 3 doby nie śpiąc. Cóż, tak już mam, ale tak to się będzie mniej więcej wyglądało na ten czas. I do następnych wakacji przynajmniej myślę, że nie będę zmieniał tego ustawienia publikacji materiałów, tylko będę właśnie w update'ach comiesięczny update będę właśnie mówił, co się w danym miesiącu będzie działo i no. A, właśnie, jednej rzeczy wam nie powiedziałem. 9 września też startuje doładowanie sezonu 5 w Black Ops Cold War w Call of Duty, na które czekam, sporo rzeczy się pojawi i oczywiście zamierzam je wymaksować, ale też przy tym jednocześnie wracam do Call of Duty Black Ops Cold War, żeby dokończyć sezon czwarty i zrobić w całości sezon piąty i być już na czysto praktycznie ze wszystkim. Co nie znaczy, że do Call of Duty Modern Warfare i Black Ops Cold War nie będę wracał, bo będę. Tylko potrzeba na to wciul chuj czasu, żeby wszystko, wiecie, to ogarnąć. Dlatego w materiałach będę was informował i przypominam, że na razie cały czas lecimy z serią Moja kolekcja gier na PC. Tak więc, moi drodzy, serdecznie zapraszam do komentowania. A dlaczego? Ano dlatego, że zamierzam w niedługim czasie zrobić Q&A i potrzebuję waszych pytań, żeby to Q&A zrobić. Tak więc jeśli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Ja odpowiem na wszystkie, tylko niech będzie tak, że jeden komentarz to będą max 4 pytania, żeby nie było tak, że jedna osoba zada tych pytań 20, a druga osoba zada tych pytań 3 bądź 2. Więc żeby tak ustalmy, jeden komentarz to 4 pytania i ten jeden komentarz to niech będą tylko od jednej osoby. Q&A już się na kanale pojawiły, chyba bodajże 2 albo 3 części.
Tam gdzieś na kanale są, nie pamiętam teraz, chyba w informacyjnych i różnych takich tam w tej playliście są. Chyba tak chyba to faktycznie tam są. Dlatego jak macie pytania, piszcie śmiało, ja na te pytania odpowiem. To tyle, dzięki serdeczne za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa!